Witam. Niedziela z gołębiami. Mamy wypuszczone wszystkie gołębie stójkowe. Pilnujemy, bo jastrząb już był raz. Było strzelanie. I one tak sobie się podrywają same do góry. Jak widać, tutaj im tak sypnąłem trochę do jedzenia. I to takie siwe. Samczyk może będzie z tych młodych ostatnich. Już teraz też gołębie wszystkie wypuszczone. No i tak, żeby cokolwiek przeprostowały skrzydła. Pistolet w kieszeni. Trochę bardzo pod słońce jest. Nie widać. Zaraz tutaj przylecą. Może ruszymy trochę tym. Taki delikatny wiaterek jest. No i takie. No i trochę się jeszcze boją. Jeszcze, nie wiem, więcej niż 2 tygodnie siedziały. No i już idą nisko. No takie gołąbki stylowo też jak fajne. Niektóre. <clears throat> No fajne niektóre gołąbki są. No już były przedtem w górze. Jak co niektóry się odbije i idzie do góry. Jakaś samiczka z kolorowych. No. Nie wiadomo, jest takie młode też białe, takie z kolorowych, jakby pan żar oglądał, no tutaj jest taka samiczka biała, no taka z kolorowych, taka jaśniutka, taka bombka. Nie takie chętne do lotu jest. A jest z ostatnich młodych tych.
No i ona to tak stylowo taki gołąbek jest. No fajny gołąbek. Taka króciutka, fajna samiczka. O, jest. Aaaa! Aj, i to tak. I to już odleciał. Teraz nie będziemy już strzelać. A już by ją przymierzył. <laughs> I tak to jest takie. Odlatuje tam na bok. I tak cały czas. I te gołębie nawet nie mogą iść do góry. No bo cóż pójdą do góry, jak ten za chwilę już tego, no i to jest nic do zrobienia. A tam się będzie wracać. Dwa są. Jeden drugiego. O, te się boją, posypały się aż na ziemię. No, jeden jest tam. Dwa. No i to jest cała masa tych, tego dwie samice. Już. Jak nie z jednej, to musiała być jakaś przylotnia ta samica, bo... Ale te i tak lecą. A już się boją, to już na takim ostrym lecie. Nie wiadomo kiedy pacnie w nie. Te gołębie to... I nie ma wypuszczania w ogóle tych gołębi, bo te gołębie się tak potwornie boją, no ale też jedzenie. A zaraz tu będzie z powrotem. Ale była druga, to znaczy, że jakiś przylotny był jastrząb. Bo ta od razu pogoniła, ta co biła, no to tamta wcześniej znowu przelatywała z boku. Strzeliłem raz. O, tu jest taki właśnie. No i one pójdą do góry i nie wiadomo kiedy za tych tuj doleci. No i nieraz nie zdążę wyciągnąć pistolet z kieszeni. Nieraz się zahaczy i tego i nie wiadomo kiedy go ściągnie jakiegoś go. Jest znowu. Ach. Ach, jeszcze teraz jeszcze. Ach. Ach. Nie ma już tych ślepaków. Odchodzi tutaj bokiem. Muszę załadować magazynek, bo mogą być kłopoty. O, jacie, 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 jacie. Jakby któryś poszedł do góry, no to jest problem. A ona tam odchodzi. Nie wiem, czy dam radę ją zbliżyć. A już będzie tu pilnować cały czas. Nie, jest może za mocno zbliżone. Jakie to jest zbliżenie? Pod słońce to nie widać. No ale teraz będzie już ich pilnować cały czas. No ale raz strzeliłem przedtem i teraz nie ma już tych ślepaków, nie ma co odpalić racy. Teraz muszę zapakować to od nowa, no i bo tak. Już nawraca tam.
Wypuściłem kiedyś z makówką dwa czerwone i nie wiadomo, co się z nimi stało, a jastrząb dalej jest. I trochę to kłopotliwe jest, bo nie ma szansy wypuścić nawet na minutę. Te gołębie jakby się oderwało, przedtem były w górze fajnie, znaczy tam dwa, trzy były, tak się oderwały same. Ale te gołębie już nawet nie ma co tego, tylko żeby się przeleciały, przeprostowały skrzydło, no i pod zamknięcie. Tamta krąży tam. Spróbuję zbliżyć, bo pistolet mi spadł. I tak z niego nic, bo jest. Zaraz spróbujemy ją zbliżyć tego. Nie wiem, czy ją widać. I bez przerwy jest tutaj za daleko, żeby czasem nie odlecieć. Tam. Nie wiem, czy ją dobrze widać. Wie, że tu jest stołówka. No to nie odleci. Tu w telefonie nawet nic nie widzę. Nad tym orzechem, o, tam krąży. I wystarczy, że poleci gdzieś tam z boku za tu, ja jej nie zobaczę. I to jest moment. Jak już złapię, to już ciężko, żeby puściła. Trochę jest... A, jest tutaj. Jak gołębie, jakkolwiek, jak ona nawet na minutę nie odlatuje. I tu będzie się kręcić teraz kółko. Nie wiem, czy ją widać? To jest... Wiecie, tak krążyć, krążyć. Będzie tak je pilnowała. A najgorsze, że był drugi, to znaczy, że albo jakaś samica jest przylotna. Strach normalnie w oczach cały czas. Muszę zapakować ten magazynek. No i ona tutaj będzie tak sobie krążyć. Jakby który, nie daj Boże, się podbił do góry, no to już jest po nim. To już jest po nim. A, tam się gdzieś złożyła. Gdzieś tam zaczęła bić. Może coś tam zobaczyła. No ale to tak cały czas. Ale nie ma co wypuszczać tych gołębi. A, tu jest jeszcze dwa są. Jeden drugiego goni. Nie wiem, czy dam radę jeszcze zbliżyć? Jakby były dwie samice i jedna taka jakaś przylotna i jedna drugą odgania. Czy jeden widać? I tu są w górze. Nie widzę. A jedna idzie tutaj. A jedna drugą atakuje. Musiała być jakaś przylotna samica. Będzie walka o rewir. O, jak biją jedna w drugą.
Tam już jest takie natężenie tych jastrzębi, no to już nie ma szans, żeby gołębie polatały. No i będą tak kręcić. Jedna w drugą bije. Ciekawe, to jest aż zastanawiające. I będą, nie wiem, czy walczyć o terytorium, no bo jedna tutaj była na miejscu, a druga gdzieś nie wiadomo skąd się przykręciła. A jak widzą, że tu jest stołówka, no to nie odlatują. Gdzieś tam krążą jeszcze. A tu jest jedna. Tu jest jedna. A druga odleciała. Zamiast pokazywać gołębie, to ja jastrzębie pokazuję. No, zaraz będą gołębie zamykane, bo szkoda, szkoda psuć. Nie wiadomo, którego złapie jeszcze. Nie daj Boże, któregoś z tych, co nie mogłem złapać. Strach normalnie <clears throat> odwracać się głowy. No, za chwilę będą wołane do gołębnika. Wymienione będą wygryty. Gdzie wychodzicie? No jest tutaj cały czas. Cały czas jest w kółko krąży. I już nie odpuści. Muszę załadować, no i ją trochę pogonić. Pozdrawiam wszystkich. Może jeszcze nakręcę, jak będzie już pełny pistolet, bo z tego to szkoda. No cóż, można zrobić, jak będzie biła w gołębie, no to a ona pilnuje cały, cały czas tutaj. Już jak normalnie, zresztą to nieprawdopodobne jest. Niektórzy powiedzą, a jastrząb, bo od czasu do czasu. Ja mam jastrzębia cały czas, jakbym miał swojego jastrzębia. Chodzi sobie górą, któregoś by tylko poszedł do tego, no to już jest po nim. Tak będzie sobie krążyła, a nuż widelec któryś podleci do góry, no i go złapie. Tragedia. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Idę załadować ten pistolet i jakoś, żeby te bezpiecznie weszły do gołębnika. Pozdrawiam.